Słuchaj, ostatnio dostałeś lepca od Załęckiego.
No to było wczoraj, ciężko, żeby to nie było ostatnio, nie?
Wczoraj y, ogólnie Wiesio jest y, tak zwaną osobą od wywiadów, y, czyli hie...
Dziennik, dziennik, hieną dziennikarską, ale nie jestem dziennikarzem, bo myślę, że to by obraziło dużą część dziennikarzy i pismaków.
Nie, no jesteś dziennikarzem na tym samym poziomie co ci dziennikarze i pismaki, bo to się niczym, niczym nie różnicie tak naprawdę, tylko też bierzecie kogoś i zadajecie mu te same pytania, więc nic to się nie różni jak coś, nie?
No to, no to mogę być na tym samym poziomie. Więc niczym się nie różnimy, jestem taki sam.
Tak. W każdym razie dostałeś w pizdę od Denisa.
Było tak.
No to możesz jakby dostać tutaj y, opcję wypowiedzi, mianowicie jakiś statement odnośnie wczorajszego wydarzenia.
Opcje wypowiedzi. No to możemy zacząć od tego, bo z, wiesz, potem jak już poszliśmy, to ja obejrzałem sobie parę tych wywiadów Denisa Załęckiego i Denis podkreślał jakby w wywiadzie, że e, cytując, pruje się do niego i do jego kobiety e, już sze- sześć miesięcy, już robię, już robię to, już robię to dosyć ten.
Bo się prułeś.
Prułem się, ale wstawiłem dwa memy na Twittera i to jest wszędzie ten.
Okej.
A oni mówili, że gdzieś na wykopie ją wyzywam, że wstawiam jakieś memy nie wiadomo, memy nie wiadomo gdzie i tak, wiesz, mój profil jest wszędzie dostępny. Ja tylko Xa używam, można powiedzieć tak memicznie i wchodzę na Xa i wiesz, jeżeli jest program, że jest Denis albo jest jego kobieta, to wiadomo, że jak wstawisz mema z Denisem albo z jego kobietą, to że pójdzie najlepiej zasięgi. Wiesz, jeżeli Denis, mo, można powiedzieć, że z jakiejś strony to pewnie było według Denisa, bo dużo widziałem, ludzie się podzielili. Dużo ludzi mówiło, żeby pójść to zgłosić i dużo ludzi też mówiło, że dobrze Denis, zajebałeś mu liścia, należało mu się, ale to też nie jest tak, że ja chodziłem i mówiłem Denis, twoja dziewczyna to to, to i tamto, no bo tak, no bo tak nie było. Może im się pomylił mój profil z czyimś, ale no nie było tak. Jeżeli tak było, może przyjść mi pokazać, możemy zrobić wszystko.
Dobra, nie tłumacz się. Co chcesz powiedzieć? Ostatnie zdanie.
To, co, co chcę powiedzieć do Denisa Załęckiego. Denis, jeżeli twoja kobieta się poczuła urażona, mogę ją przeprosić, ale chcę też jakby przeprosić z twojej strony, bo jakby pomawia, pomawiasz mnie w tych wywiadach, mówisz, że robię to któryś raz, że sześć miesięcy nawalam na twoją kobietę, a tak po prostu nie jest. I mówisz w ogóle, że się popłakałem, że stałem tam, a tam na wywiadzie i da, no jest, że po prostu stoimy, jest ochrona i rozmawiamy ze sobą normalnie, a ty mówisz na wywiadzie, że ja się popłakałem i gdzieś poszedłem, więc no nie, nie było tak i po prostu, wiesz, możemy się przeprosić nawzajem czy coś, <laughs> czy coś, wiesz, jakby poszli, bo, bo, to, bo to też nie jest tak, dużo ludzi mi pisze, bo dzisiaj miałem straszny spam, że idź, idź to zgłoś, idź to zrób.
Słuchaj, słuchaj, zrób, słuchaj, nie, nie, no nie będziesz nic zgłaszać, bo powiedziałeś, że nie będziesz, nie?
Nie, ja, ja, nie, ja nie, nie będę nic zgłaszać, Denis, zachowam się tutaj <laughs> jak charakternie, jak chłopak i po prostu też chcę przeprosić z twojej strony, bo pomawiasz mnie na wywiadach.
Że chcesz od Załęckiego przeprosić.
Tak, Denis, chciałbym, żebyś...
Reżyserka, proszę o telefon do Załęckiego.
Proszę o telefon do Załęckiego.
<laughs> Nie, dzisiaj ogólnie zadzwonię.
Nie, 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 ale czaję.
Ale ty nie możesz, słuchaj, bo nie możesz się tak tłumaczyć też, wiesz jak, bo ty za, jak za dużo gadasz, to ludzie mają tak potem, że kurwa, ile on gada, skip, skip, skip.
No ale ja, ja mam... No, no ta, ale, ale to w ogóle...
Ja, żeby się nauczyć, kurwa, ten, to patrz, musisz, musisz w trzech zdaniach spróbować skleić komunikat, czyli zachowałaś się chujowo w stronę Sandry, do Denisa, ty nie masz szacunku dalej, bo tam, że i, i nic się nie zmieniło.
Ale to było... Ale to... Ale nie, bo nie, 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 bo byli też ludzie... No bo się nic z tym nie zmieniło.
Eee, nie zgłaszasz tego, ale generalnie jakby masz go w dupie, tak?
Ale fajnie by było, jakby przeprosił za te pomówienia, które mówi.
Okej, no i to i cały statement, kurwa, i tyle wystarczyło powiedzieć.
I ogól... Ale ogólnie dużo ludzi mówi, że Denis Załęcki mnie zabił, ale to nawet nie poczułem tego liścia, bo jakby to nie była jakaś nie, nie wiadomo jaka moc, więc ludzie też nie piszcie nie wiadomo jak. Patrzcie, czy tutaj widać, żebym był czerwony, widać, żeby coś tu było, widać, że jestem podbity czy coś.
Słuchajcie, spytajmy Radzia. Radziu, czy jakby ktoś, jakby wiersz opisał coś o twojej dziewczynie, wyjebałbyś mu? No tak. No i szacunek.
No i szacunek.
<laughs> Siadaj tutaj.
No i szacunek.
Ale pierdol, pierdol, to już, kurwa, stało się wyjebane już. Po prostu.